Czołem. Czy ktoś z Was kojarzy firmę Northtec? Podejrzewam, że nie. A to bardzo źle, bo jak się okazuje, jest to polski producent rowerów. Zapraszam więc Was na test długodystansowy roweru Northtec Cayon AL 29 cali.
Może będzie ciężko w to uwierzyć, ale rower współpracuje z technologią 5G. A dokładnie po prostu ją odbiera. I nie ma w tym nic dziwnego, bo rama jest tu aluminiowa. Rower też nadaje. Nadaje się do jeżdżenia zarówno po płaskiej, jak i wypukłej ziemi. I w tym bardziej wypukłym terenie, czyli w górach, odkryjecie, że rower na bank padł ofiarą antyszczepionkowców, bo wyciąga pazurki i robi się z niego niezła bestia. Oczywiście w pozytywnym rozumieniu tego słowa. Dzięki tej wściekliźnie rower daje masę pozytywnych emocji i frajdy z jazdy. I właśnie chyba o to chodzi. Ale może zacznijmy od początku. A na początku musicie za niego zapłacić. Z tego co pamiętam, cena katalogowa to 2700. Dostajecie za to męsko i surowo, ale z pewnością nowocześnie wyglądający rower. Smukła, matowa, czarna rama, na której znajdziecie również czarne, ale błyszczące napisy. To wszystko doprawione jest kobaltowo-błękitnymi wstawkami i motywy te powtarzają się praktycznie wszędzie. Na siodełku, mostku, sztycy, kołach i na widelcu. Jak już wspomniałem, rama wykonana jest z aluminium w technologii hydroformowania. Oznacza to niską masę, dużą wytrzymałość i możliwość przybierania bardziej figlarnych kształtów. I tu faktycznie tak jest. Dodajmy jeszcze sobie do tego polerowane spawy oraz pancerze ukryte wewnątrz ramy, dzięki czemu uzyskujemy coś, co naprawdę może się podobać. Ale na wyglądzie się nie jeździ, więc zagłębmy się może w technikalia. Taperowana, zwężana główka ramy daje większą stabilność w zakrętach. Na stabilność wpływ ma także amortyzator. Mamy tutaj powietrznego Satura XCR z manetką. Niestety nie jest to najbardziej sztywny amortyzator na świecie. Natomiast przy mojej wadze nie odczuwam, żeby tu cokolwiek pływało. Czuję się pewnie na tym rowerze. I jedyne, co może denerwować, to faktycznie przydałaby się oś przelotowa, bo w sytuacji jazdy po ostrych zakrętach słychać, w zasadzie nie czuć, ale słychać, że tarcza hamulcowa ociera lekko okładziny.
Skoro jesteśmy przy hamulcach, tutaj mały minus tego roweru. Standardowe, seryjne, shimanowskie 160 mm tarcze hamulcowe dawały odrobinę za małą jak dla mnie siłę hamowania, więc ja je po prostu sobie wymieniłem na 203 z przodu i 180 z tyłu. I tutaj siła hamowania się poprawiła na tyle, że naprawdę teraz tym rowerem wręcz przyjemnie się hamuje. Na takiej operacji teoretycznie może ucierpieć ziarnistość, nie pamiętam, jest taki ładny parametr, może mi napiszecie w komentarzach. Nazwijmy go sobie precyzją hamowania. I tutaj precyzja jest jak najbardziej wystarczająca. Nie jest to może Magura, ale naprawdę hamowanie jest przyjemnością nawet w czasie zjazdu z długiej góry, gdzie teoretycznie hamulce mają szansę się przegrzać. Precyzja nie spada ani siła hamowania, więc jestem z tego zadowolony. Jestem lekkim kolarzem, ale Cayon z pewnością ze mną lekko nie miał. Widać to po tylnym trójkącie. Lakier idący na rurce pod łańcuchem cały jest skatowany. Z tyłu, pomimo tego, że jest przerzutka Deore, która w opinii wielu osób jest dosyć sztywną, w trudnym terenie niestety nie daje rady i łańcuch dobija do ramy, po prostu ją haratając. Nie wygląda to zbyt ładnie. Tutaj jest to minus na pewno tego roweru. Deore z 2020 roku są wyposażone w dodatkowe sprzęgło, które zapobiega temu. No i tutaj ta przerzutka, można by pomyśleć o wymianie jej na coś lepszego, właśnie ze sprzęgłem. Reszta sprzętu to Shimano Alivio i ono spisuje się bardzo dobrze. Manetki świetnie, bardzo przyjemnie klikają. Jest tutaj trójklik, więc można wrzucać po 3 biegi do góry lub zrzucać pociągając lub popychając dźwigienkę. Rower mam od mniej więcej roku, przejechałem na nim 1500 i po tym osprzęcie tego zupełnie nie widać. Działa on tak samo dobrze jak na początku. Oznacza to również, że cała konstrukcja jest bardzo przemyślana i tutaj pod wpływem jazdy, obciążeń, drgań, zabrudzeń nadal działa to bardzo dobrze.
Brawa więc dla ludzi, którzy nad tym pracowali. I tu dobrnęliśmy do najciekawszego, do prowadzenia. W praktyce rower spisuje się doskonale, jest stabilny i przewidywalny. W mieście wręcz jest nudny. Za sterami jego można się poczuć trochę jak za kierownicą walca. Na próżno szukać tutaj jakichś nadzwyczajnych wrażeń i emocji. Mało tego, na co dzień można odnieść wrażenie, że rower jest duży i masywny. Poniekąd dla niewprawionego kolarza to plus. Pamiętam, jak moja dziewczyna już na jednej z pierwszych przejażdżek na Cayonie bez strachu i jakiegoś większego lęku zjeżdżała po całkiem niemałych schodach. I jak się okazało, to był <laughs> dopiero początek. Co pokazuje bardzo dobrze, że rower daje duże poczucie bezpieczeństwa i zaufania kierowcy. W kwestii wagi tutaj jest pozytywne zaskoczenie, bo producent deklarował wagę na poziomie 13,8 kg, co w tej kategorii cenowej jest naprawdę niezłym wynikiem. Ja ważyłem go z jakimiś dodatkowymi akcesoriami typu koszyczek i oświetlenie i wyszło mi 13,6, więc sądzę, że tak realnie to Cayon AL w rozmiarze M może ważyć około 13, nawet 3 kg. I to świetny wynik jak na 29. A jak on się zachowuje w terenie? No, chciałoby się powiedzieć, że rower chudnie i maleje i robi się takim wariatkiem, bo prowadzi się go naprawdę bardzo przyjemnie i banan po prostu nie schodzi z twarzy kolarza. A im bardziej wymagająca jest droga, tym więcej on przynosi emocji. Przy jednoczesnym zachowaniu stabilności, sztywności, naturalności prowadzenia, no i będąc jednocześnie bardzo zręcznym i płynnym. Widać to szczególnie w szybkich zakrętach. Jest on naprawdę mobilny, jak taka jakaś lekka 26. No, prowadzi się naprawdę super, a opony się dobrze trzymają podłoża, nawet przy dużych przechyłach. Ja wprawdzie nie przepadam za Schwalbe, ale tutaj muszę przyznać, że te opony naprawdę są smart. W szczególności na takim lekko wilgotnym podłożu. Kleją po prostu do gruntu jak superglue palce. Podsumowując, widzę trzy słabe strony tego roweru. Pierwszy to na pewno hamulce. Te 160 moim zdaniem no, na góry to nie jest dobre rozwiązanie. Druga sprawa to przerzutka. Jeśli ktoś nie będzie jeździł po mocno wymagającym terenie, pewnie tego nawet nie zauważy, aczkolwiek obijający się łańcuch od ramy nie należy do zbyt przyjemnych dźwięków. Trzecia sprawa, o której jeszcze nie mówiłem, to kierownica. Ona tutaj jest, to jest baranek szerokości 680.
Identyczną miałem w innym rowerze, ale do tej moje nadgarstki musiały się przez jakiś okres przyzwyczaić. Na początku lekko po godzinie jazdy na rowerze, no nadgarstki mnie w dziwny sposób bolały. No ale po 2-3 tygodniach jazdy to zupełnie przeszło. Ale plusów jest zdecydowanie więcej. Tutaj nowoczesny design, malowanie tego roweru, wykończenie, spójność tego roweru, to, że tak naprawdę nic tutaj się z nim nie dzieje takiego. Tak, jedyny serwis, jaki robiłem, to tutaj smarowanie łańcucha. Plusem na pewno też jest waga tego roweru, bardzo wygodna, komfortowa pozycja, walory jezdne oraz jako plus dorzuciłbym to, że rower jest polski, więc kupując go wspieramy polską gospodarkę. Ja z czystym sercem mogę Wam ten rower polecić. Tutaj jednocześnie chciałbym podziękować Markowi, dzięki któremu w ogóle się dowiedziałem o tej marce i który tak naprawdę namówił mnie na kupno tego roweru. Mówił, że nie będę żałował i faktycznie jak najbardziej nie żałuję, jestem bardzo zadowolony. A teraz pozdrawiam i do zobaczenia na szlakach.